Witam serdecznie, tutaj Konios dziewiętnaście osiemdziesiąt. Mamy chyba czternastego bodajże września dwa tysiące szesnastego roku. W końcu po rocznym zapowiadaniu i braniu się do restartu moich baniaczków są pierwsze dzisiaj kroki ku temu. W tej chwili rozebrałem dwudziestolitrowy baniak. Wyciągnąłem roślinki, podłoże. Dzisiaj jeszcze kostkę mam nadzieję, że zdążę zrobić, aczkolwiek widzę, że idzie wszystko to topornie. Krótka tylko informacja, na czym postawię. Chciałem na ziemniaku, czyli na ziemi ogrodowej, że u mnie tutaj w okolicy wszędzie jest badziew, jeżeli chodzi o ziemię, żeby tak ją wziąć prosto z ogrodu czy gdzieś z okolic. W niedalekim sklepie z kwiatami, z roślinami i proszę Was z ziemią trafiłem na taką ziemię Hartmann firmy. Dla roślin, piszę niby podłoże dla roślin wodnych. No, w sumie tak jak brałem trochę tego podłoża, jest to podłoże takie z piaskiem trochę wymieszane. Mam nadzieję, że się spisze. Nawozów tutaj niby nie ma, nie jest wzbogacone nic, niczym, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejną wrzutę zrobię, jak rozbiorę czterdziestkę. W tej chwili w łazience mam umytą dwudziestkę. Trochę mam problem, żeby doczyścić takie pozostałości centki małych glonów. Męczę się z tym okrutnie. Zobaczymy, może, może uda mi się to doczyścić tak, żeby ten efekt szkła był czystego przede wszystkim uzyskany. Ok, to na tyle. Jak ktoś będzie zainteresowany, zachęcam do obejrzenia. Pozdrawiam, hej.